To jest Polskie Radio, program pierwszy i dzień dobry z jedynką, która to już piąta pięćdziesiąt siedem w świecie tak, szanowni państwo, głośnym, komercyjnym. Radiowa jedynka idzie swoją drogą i właśnie dlatego ta nowa oprawa, o której tyle mówimy państwu już od kilku dni, nowa oprawa stworzona przez Luka Łukasza Rostkowskiego jest tak wyjątkowa.
Jedynka. To jest radio.
Nie powiela schematów, nie szuka modnych dźwięków, ona szuka sensu, szuka głębi, szuka spotkania i państwo, nasi słuchacze, słuchacze radiowej jedynki zasługują na taką oprawę, oprawę nieszablonową i właśnie to dostają muzyczną wizytówkę stacji, stacji, która od lat buduje mosty między pokoleniami.
Radio kierowców.
Dzień dobry, Patryk Bedliński. Zapraszam na pierwszy dziś drogowy raport w Jedynce. Kolejny fragment popularnej gierkówki w województwie śląskim doczeka się remontu. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosiła przetarg na modernizację odcinka dziewięćdziesiątki jedynki pomiędzy Koziegłowami a Markowicami. Szymon Haczyk z katowickiego oddziału dyrekcji mówi, że to ponad pięć kilometrów trasy.
Inwestycja wpłynie na poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego i warunki komunikacyjne. Początek odcinka zlokalizowany jest około sześćset metrów przed skrzyżowaniem z ulicą Lipową w Koziegłowach, następnie biegnie przez Żeniszów, a kończy się na styku z ukończonym już odcinkiem około dwieście pięćdziesiąt metrów za skrzyżowaniem z ulicą Świętego Floriana w Markowicach.
To już szósty fragment dziewięćdziesiątki jedynki, który zostanie kompleksowo wyremontowany, dodaje Szymon Haczyk.
Dostosujemy konstrukcję drogi do nośności jedenaście i pół tony na oś i przebudujemy skrzyżowania z drogami poprzecznymi. Przebudujemy również zatoki autobusowe, wybudujemy chodniki, przepusty i kanały technologiczne. Na poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego wpłynie między innymi wykonanie oświetlenia i urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego. Powstaną także urządzenia ochrony środowiska.
A na oferty Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad czeka do dwunastego sierpnia. Po podpisaniu umowy wyłoniony w przetargu wykonawca będzie miał osiemnaście miesięcy na realizację, nie wliczając w to miesięcy zimowych. O tej porze jeszcze spokojna drogowa sytuacja. Mamy informacje od drogowców o zakończonych utrudnieniach, między innymi w Sieradzu na trasie osiemdziesiąt trzy po potrąceniu pieszego przez kierującego osobówką. Zakończyły się także kłopoty na osiemdziesiątce szóstce na odcinku Wojkowice Kościelne Sosnowiec, gdzie wcześniej um, samochód osobowy uderzył w bariery. A na wiadomości od Państwa niezmiennie czekamy pod numerem Radia Kierowców dwadzieścia dwa pięćset trzynaście jedenaście jedenaście.
Na zegarach godzina szósta. Tu program Pierwszy Polskiego Radia.
Zapraszamy na aktualności Jedynki.
Izabela Kuczyńska
i Paweł Zieliński. Warszawiacy mogą odetchnąć z ulgą. Metro linii M jeden jeździ już na całej długości, ale nie zatrzymuje się na jednej ze stacji.
Będą wyrywkowe i mało uciążliwe. Wiemy, jak mają wyglądać przywrócone tymczasowo kontrole na polskiej granicy.
To połączenie brzmień klasycznych, ludowych i nowoczesnych. Radiowa Jedynka ma nową oprawę. Jej autorem jest ceniony kompozytor.
Zaczynamy od informacji, na którą czekały tysiące warszawiaków, turystów i tych, którzy w stolicy pracują.
Wznowiono ruch na pierwszej linii metra. Pociągi jeżdżą już całą trasą.
Składy nie zatrzymują się jednak na stacji Racławicka, na której przedwczoraj doszło do pożaru podstacji energetycznej.
Będzie to taka sytuacja analogiczna, jak na przykład czasami mieliśmy bardzo ulewne, nawalne deszcze. Wówczas zamykaliśmy w grodzie O C L, chociażby na stacji Stokłosy. Wówczas również pociągi przez stację przejeżdżały, nie wysadzały na niej pasażerów, tylko pasażerowie musieli wysiadać na stacjach wcześniejszych bądź kolejnych.
Przekazała nam rzeczniczka metra warszawskiego Anna Bartoń.
Przypomnijmy, we wtorek rano strażacy dostali wezwanie do pożaru na stacji Racławicka. Spłonęły tunele kablowe i przewody odpowiedzialne za zasilanie podziemnej kolejki.
Wczoraj na stacji ponownie pojawiło się zadymienie i konieczna była interwencja służb.
Władze przewoźnika szacują, że uruchomienie Racławickiej może potrwać nawet tydzień. Skala zniszczeń jest bardzo duża.
Wstępna hipoteza mówi, że przyczyną wybuchu pożaru było zwarcie instalacji.
Mają być wyrywkowe i mało uciążliwe, tak przedstawiciele rządu mówią o przywróceniu kontroli na granicy z Niemcami i Litwą.
Przedwczoraj premier Donald Tusk zapowiedział, że kontrole wrócą od najbliższego poniedziałku, siódmego lipca.
Kontrole od wielu miesięcy prowadzą Niemcy. W Słubicach jest nasz reporter Maciej Szewer, który sprawdza, jak przebiegają te czynności.
Na moście granicznym w Słubicach ruch lokalny jest niewielki i przebiega płynnie. Niemieckie służby faktycznie zatrzymują tylko pojedyncze samochody wyjeżdżające z Polski, które kierują na bardziej szczegółowe kontrole. Same czynności nie zajmują dużo czasu, ale jak wskazuje jeden z mieszkańców, bywa, że korkują miasto.
Jak tranzyt wjedzie tu, to tak, zablokowane całe Słubice, to przeważnie poniedziałki, wtorki, środy.
Kontrole po polskiej stronie, które rozpoczną się w poniedziałek, mają być jak najmniej uciążliwe dla mieszkańców pogranicza. Ze Słubic Maciej Szefer, Polskie Radio.
Tymczasem prokuratura bada incydenty w Słubicach z udziałem samozwańczych patroli, które według organizatorów tego procederu mają utrudniać nielegalną migrację.
Według śledczych to nieuprawniony sposób wykonywania czynności funkcjonariusza publicznego.
Inna badana sprawa dotyczy znieważenia oraz nawoływania przez internet do ujawnienia danych funkcjonariuszy Straży Granicznej.
W Starej Wsi koło Limanowej policja znalazła kolejną sztukę nielegalnej broni myśliwskiej.
Jej właścicielem jest mężczyzna, którego dom był przeszukiwany w związku z obławą na Tadeusza Dudę.
Katarzyna Cisło z małopolskiej policji mówi, że mężczyzna usłyszy zarzuty za posiadanie broni bez zezwolenia.
Podczas tych naszych przeszukań Ponieważ nie było tutaj pewności, że pięćdziesięciosiedmiolatek nie będzie chciał wejść do jakiegoś miejsca. Policjanci znaleźli broń i amunicję. Okazało się, że mężczyzna, do którego należała, nie posiadał na nią wymaganego zezwolenia.
Śledczy badają też ewentualne powiązania zatrzymanego z Tadeuszem Dudą.
Podwójny zabójca ze Starej Wsi został odnaleziony martwy przedwczoraj wieczorem.
Prawdopodobnie popełnił samobójstwo.
To są aktualności Jedynki.
Gęste kłęby czarnego dymu i wysokie płomienie, tak było wieczorem na warszawskim Grochowie.
Powodem pożar w miejscowych zakładach energetycznych zapalił się jeden z transformatorów, a wraz z nim olej, który wypełnia wnętrze stacji.
Z ogniem walczyło trzydziestu strażaków. Przed północą pożar udało się opanować.
Mieszkańcy Grochowa i okolic poza, poza dużym zadymieniem nie odczuli poważniejszych skutków zdarzenia, zapewniał rzecznik Państwowej Straży Pożarnej starszy brygadier Karol Kieszkowski.
Według obecnych na miejscu pracowników operatora prądu nie będzie większych problemów w dostawie prądu do okolicznych osiedli czy do Warszawy. Prawdopodobnie ten prąd zostanie ta stacja odłączona i przekierowana na inne stacje.
W pożarze nikt nie został poszkodowany. Przyczynę pojawienia się ognia ustalą biegli.
To połączenie żywych instrumentów i muzyki elektronicznej, tradycji z nowoczesnością.
Jak Państwo słyszeli, za nami premiera nowej oprawy radiowej Jedynki.
Jej autorem jest ceniony kompozytor i producent muzyczny Łukasz Luk-Rostkowski.
To połączenie tradycji i futuryzmu, ale w taki sposób przemyślany. Misją tutaj jest po prostu zadbanie o samopoczucie Polaków.
Filarem nagrań jest zaproszona przez kompozytora Orkiestra Polskiego Radia, wzbogacona o unikatowe tradycyjne polskie instrumenty ludowe odtworzone przez profesor Marię Pomianowską.
Dodajmy, że dziś premiera pierwszej części oprawy, drugą zaprezentujemy po wakacjach.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
A na sportowe aktualności zaprasza Krzysztof Kuzak. Dzień dobry. Kamil Majchrzak awansował do trzeciej rundy tenisowego wielkoszlemowego turnieju na kortach Wimbledonu. Polak w drugiej rundzie pokonał Amerykanina Ethana Quinna sześć jeden, sześć cztery, sześć trzy.
Świetnie returnowałem w pierwszym secie, świetnie serwowałem, jakby nie dałem mu absolutnie wejść w mecz, ale też było widać, że jest poddenerwowany, jakby gdzieś trochę od powiedzmy połowy drugiego seta zaczął grać lepiej, natomiast no w dalszym ciągu ja wiedziałem, co chcę robić, wiedziałem, jak chcę grać ten mecz. Widziałem też już na podstawie informacji zebranych w trakcie meczu, co działa, co nie działa, więc starałem się po prostu być do bólu konsekwentnym w działaniach.
Następnym rywalem Majchrzaka będzie Chilijczyk Christian Garin lub Francuz Arthur Rinderknech. Do trzeciej rundy awansował także broniący tytułu Hiszpan Carlos Alcaraz, który w trzech setach pokonał Brytyjczyka Oliwiera Tarveta.
Rywalizująca w kategorii do pięćdziesięciu kilogramów Nikola Prymaczenko na jednej ósmej finału zakończyła udział w zawodach Pucharu Świata w boksie w Astanie. Reprezentantka Polski przegrała przed czasem z Finką Filą Kaivo Oją. Walkę podsumowuje drugi trener kobiecej kadry Kamil Goiński.
Do drugiej minuty pierwszej rundy Nikola, jak się trzymała planu taktycznego, to pojedynek był wyrównany, ale niestety z minuty na minutę przeciwniczka nabierała rozpędu i powodem tego były trzy liczenia i zakończenie pojedynku.
Dziś o półfinał, a więc o medalową strefę powalczą w wadze do pięćdziesięciu czterech kilogramów Wiktoria Rogalińska, w kategorii do siedemdziesięciu kilogramów Aleksandra Cyrek. Koszykarze Legii Warszawa poznali rywali w fazie grupowej Ligi Mistrzów FIBA. Mistrzowie Polski trafili do grupy A, w której zagrają z wicemistrzem Litwy Rystasem Wilno, greckim Prometheusem Patras i piątą ekipą niemieckiej ekstraklasy M L P Academics Heidelberg. Dobra wiadomość dla kibiców hokeja na lodzie. Po dwunastu latach przerwy na turnieju olimpijskim wystąpią zawodnicy najlepszej ligi świata, czyli N H L. Zimowe Igrzyska Olimpijskie już za niewiele ponad pół roku w Mediolanie i w Cortina d'Ampezzo, a ponownie o sporcie na naszej antenie już za godzinę.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Pogoda.
Na wschodzie, południu i w centrum kraju będzie dziś pogodnie. Na zachodzie trochę więcej chmur i przelotne opady deszczu miejscami. Zagrzmi. Temperatura maksymalna wyniesie od dwudziestu trzech do dwudziestu pięciu stopni na Pomorzu Zachodnim do trzydziestu trzech i nawet trzydziestu siedmiu na pozostałym obszarze kraju. Wiatr słaby i umiarkowany w czasie burz, porywisty. Ciśnienie spada. Na barometrach w Warszawie tysiąc trzy hektopaskale.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Klimat.
Prawie w całym kraju jakość powietrza jest dobra lub bardzo dobra. Umiarkowana na stacjach w okolicach Warszawy, Katowic i Bydgoszczy, zła w Kowalewie Pomorskim i Rybniku. Produkcja prądu przebiega w sposób zrównoważony od trzynastej do szesnastej. Prognozowane są zielone godziny, kiedy energia elektryczna jest najczystsza i najtańsza. Służby ostrzegają przed bardzo dużym zagrożeniem pożarowym w lasach. Alerty obowiązują na północnym wschodzie, w centrum i na południu. W pozostałych regionach zagrożenie szacuje się na duże.
Jedynka. Polskie Radio. Reklama.
Marian, wstawaj, wyprzedaż w Media Expert się zaczęła.
Barbara, no to, to już, już, lecę, lecę.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Na przykład odporny smartwatch Garmin Instinct dwa Grafit. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Teraz za jedyne siedemset czterdzieści dziewięć. Z kodem rabatowym taniej o sto złotych.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować. Najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Suplement diety Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes. Potas wspomaga w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia krwi. Wyciąg z głogów wspomaga prawidłową pracę serca i krążenie krwi. Aflofarm.
Czy twoje dziecko marzy o pracy w radiu? Zapisz je na wakacyjne warsztaty. Poniedziałki w Polskim Radiu.
W programie między innymi próba sił przed mikrofonem, przygotowanie i redagowanie informacji.
Mikrofon, radiowe studio,
kamera, scena.
Wszystko, co chcielibyście wiedzieć o pracy radiowca w pigułce.
Dzieci w wieku od ośmiu do piętnastu lat poznają tajniki pracy prezentera, reportera, wydawcy czy realizatora. Odkryją magię teatru. Szczegóły zapisów do sprawdzenia na stronie c e m kropka polskieradio kropka p l.
No tak, infekcja intymna.
Jak ją wyleczyć?
Są różne środki, ale wyleczenie to za mało. Trzeba jeszcze odbudować florę bakteryjną pochwy. Zastosuj Iladian Direct Plus.
Iladian Direct Plus działa na infekcje bakteryjne, grzybicze i mieszane.
A do tego zawiera prebiotyk, który wspiera odbudowę mikroflory.
Iladian Direct Plus nie tylko uderza w infekcje,
ale także zapobiega ich nawrotom.
Pomocniczo w leczeniu zapalenia pochwy. Aflofarm. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Atopowe zapalenie skóry, reakcja alergiczna, pokrzywka? Nie musisz się znać. Zastosuj Maxicortan. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę w pieczeniu i swędzeniu skóry.
jeden gram kremu zawiera dziesięć miligramów hydrokortyzonu stanu miejscowo w stanach zapalnych skóry różnego pochodzenia, przede wszystkim o podłożu alergicznym o średnim nasileniu, które reagują na glikokortykosteroidy. Aflofarm. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Babo, tato, pakujcie się! Namiot, flaming, ponton, klapki!
Ubezpieczenia, waluty...
Niech się zajmie asystent, on nie ma wakacji.
I N G Twój asystent wymieni Ci walutę po kursie, jaki ustalisz. Otwórz konto osobiste w apce mojej I N G i odbierz pięćset złotych w promocji.
Informacja dotyczy automatycznej wymiany walut w moim I N G po ustalonym kursie. Zapoznaj się z regulaminem promocji Mobilni zyskują I N G Banku Śląskiego S A na I N G kropka P L i sprawdź jej warunki. Moje I N G to nazwa handlowa usługi bankowości elektronicznej I N G, a aplikacja Moje I N G jest jej wersją na urządzenia mobilne.
Dzieciaki, zbierajcie się! W końcu jedziemy na wycieczkę.
Ale tato, tylko nie samochodem.
Spokojnie, tym razem zabieramy Lokomotiv. Zadbałem o wszystko. Dla Antka mam pastylki.
A ja chcę syrop.
Lokomotiv to prosty sposób na prostą podróż z dobrym samopoczuciem.
No i jak się czujecie?
Super. I nie zasypiam.
Mówiłem wam, Lokomotiv i macie udaną wycieczkę.
Pastylki do ssania oraz suplementy diety, drażetki i syrop już dla trzylatków. A teraz nowość. Lokomotiv Krople. Lokomotiv. Niezastąpiony w czasie podróży. Zingiberis Rhizoma pomaga utrzymać komfort lokomocyjny. Aflofarm.
Reklama. Autopromocja.
Są wakacje, jest i lato z radiem.
Jesteśmy w najciekawszych miejscach w Polsce.
Odkrywamy nowe smaki.
Gramy świetną muzykę i dbamy o dobry nastrój.
W dzisiejszej audycji Sława Bieńczycka odwiedzi Studio S jeden imienia Witolda Lutosławskiego, gdzie narodziły się dźwięki nowej oprawy radiowej jedynki, skomponowane przez Łukasza Luka Rostkowskiego.
Jednym słowem, lato z radiem. Od poniedziałku do soboty, od dziewiątej.
Jedynka. To jest radio. Autopromocja.
Polskie Radio, program pierwszy. Szanowni Państwo, długo czekaliśmy na ten moment i oto nadszedł ten dzień, kiedy radiowa jedynka zabrzmiała zupełnie nową oprawą dźwiękową.
Jedynka. Polskie Radio.